Witam Was bardzo serdecznie Maciej Motor Grelok. Zapraszam na drugą część naszej rozmowy. Mamy zacnych gości związanych z Towarzystwem Oświatowym Ziemi Chrzanowskiej i dla przypomnienia jest z nami pan Krzysztof Braś, prezes towarzystwa. Witam, panie Krzysztofie.
Witam radiosłuchaczy, dobry wieczór, panie redaktorze.
Jest z nami pan Grzegorz Olszowik. Witam pięknie, menadżer od eventów, a przede wszystkim prowadzący menadżer Ambasady Kreatywności. Witam, panie Grzegorzu.
Dobry wieczór.
I pan Bartosz Urban, prezes Międzynarodowego Centrum Partnerstwa. Witam, panie prezesie.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
I tak jak w poprzedniej części pan Bartosz troszeczkę mało, myślę, że rozmawiał z nami, no bo myśmy o tej ambasadzie tylko mówili, no nie tylko było to o czym mówić, to dzisiaj będziemy mieć też bardzo ciekawe tematy, a mianowicie dom spotkań. Może być ten przymiotnik międzynarodowy, tak?
Tak, międzynarodowy bardziej, że to ma być międzynarodowy, to dokładnie.
Międzynarodowy jeszcze bardziej. Proszę mi powiedzieć, bo przyznaję się, że nie jestem zorientowany pobieżnie tylko, co to za projekt?
Jest to projekt, który wspólnie z Towarzystwem Oświatowym Ziemi Chrzanowskiej napisaliśmy do Narodowego Instytutu Wolności. I tak naprawdę ten projekt u nas w powiecie chrzanowskim lub na ziemi chrzanowskiej nosi nazwę Międzynarodowe Centrum Dialogu i Współpracy, ale tak naprawdę idea Międzynarodowych Domów Spotkań jest taka, aby pokazać osobom młodym te różnice kulturowe, zmiany kulturowe, które występują w współczesnym świecie, a co najważniejsze, żeby pokazać osobom młodym, w jaki sposób nawiązać te relacje międzykulturowe i też jak człowiek może się rozwijać duchowo, swoją osobowość, jak może rozwijać swoje umiejętności, a także, co najważniejsze, realizując swoje pasje. I to jest właśnie takie miejsce, które ma tętnić życiem z osobami młodymi, gdzie te osoby młode będą mogły do nas przychodzić. To będzie otwarta taka formuła, gdzie te osoby będą mogły realizować swoje pasje, różnego rodzaju działania. Też będziemy stawiali na taką naukę, pozaformalną naukę, bez żadnych wstępnych egzaminów, bez żadnych ocen, tylko na zasadzie relacji partnerskiej, gdzie każdy będzie mógł być i trenerem, i wykładowcą, i uczestnikiem, po to, żeby każdy uczył się od siebie, ponieważ osoby młode, tak niedoceniane w tym, że siedzą tylko i wyłącznie w komputerach, no też potrzebują miejsca, żeby przedstawić swoje potrzeby, pasje i żeby można było się tam po prostu realizować. I taka jest idea właśnie naszego tego projektu Międzynarodowych Domów Spotkań, który realizujemy na bieżąco właśnie w powiecie chrzanowskim.
Ale co mu daje ten przymiotnik międzynarodowy, to znaczy z kim partnerzy będą jacyś z innych krajów?
Tak, będą. W ogóle w tej formule, która jest proponowana właśnie przez Międzynarodowe Domy Spotkań, mamy naukę języka angielskiego. Jest to język angielski skierowany dla dzieciaków, dla osób w wieku 13-26 lat, w szczególności w tym wieku, ale to nie jest nauka języka tak jak w szkole. To jest nauka języka poprzez konwersację, poprzez uczestniczenie w wymowie, porozumiewaniu się, nie kładzenie wielkiego nacisku na gramatykę, tylko właśnie, żeby osoba młoda mogła swobodnie rozmawiać i nie przejmować się, czy akurat to jest w dobrym czasie powiedziane, czy nie, ale żeby ta osoba mogła w jakiś sposób się skomunikować z osobą z zagranicy, czy jak ktoś przyjedzie do nas właśnie tutaj do Polski, żeby też mógł wytłumaczyć na przykład, jak dojść do apteki, jak dojść do sklepu, czy jak skorzystać z parkometu, który się gdzieś tutaj znajduje. I w ramach tych zajęć w przyszłym roku, czyli w 2023 roku, będziemy mieli 3 wyjazdy. Pierwszy wyjazd miał być na Ukrainę, no ale na chwilę obecną jest on odłożony i będziemy jechali na takie 2 wyjazdy tygodniowe. Prawdopodobnie pojedziemy do Szwecji i prawdopodobnie będą to Czechy. Cały czas dogrywamy z partnerami, w które miejsce będziemy mogli po prostu pojechać.
Panie Grzegorzu, coś jeszcze dodać o tym bardzo ciekawej inicjatywie.
To znaczy, tak jak Bartek też powiedział, panie redaktorze, tutaj na pewno stawiamy przede wszystkim na doświadczanie. Podobnie w Uniwersytecie Ludowym, o którym pewnie za chwilę powiemy. Chcemy jednak uczyć ludzi nie przez naukę formalną, ale też szczególnie przez doświadczanie, czyli jeżeli język, to język praktyczny, nie ten teoretyczny, którego uczymy się w szkołach, bo ten oczywiście jest też potrzebny, ale za mało tam jest przestrzeni do ćwiczenia tego w praktyce i nam chodzi o to, żeby poprzez kontakt bieżący, żeby te zajęcia po prostu były, uczyły nas po prostu używania języka, a nie używania prawidłowego, bo to jest oczywiście też ważne, ale najważniejsze jest to, żeby przełamać barierę psychiczną tego, żeby się w ogóle przełamać do mówienia.
Pan Bartosz.
Uzupełnieniem właśnie tych zajęć z języka angielskiego i wyjazdów, to jest też tak, jest taka idea nasza, że ten dom spotkań to nie ma być od święta otwarty i tylko, że coś się będzie działo, natomiast też w ramach tych zajęć, które będą się tam odbywały, Będziemy wprowadzali właśnie taką Akademię Kompetencji Społecznych, gdzie jest dosyć duży nacisk na to, aby osoby młode mogły zrozumieć ideę doradzania innym, porozumiewania się, rozmowy, przyjmowania konstruktywnej krytyki i te zajęcia też będą właśnie tam prowadzone po to, aby takie osoby uczestniczyły i no, w tym burzliwym wieku młodym od razu na kogoś się nie obrażały, tylko też, żeby zrozumiały istotę albo motywację drugiej osoby, dlaczego ktoś postępuje w taki, a nie inny sposób. Dodatkowo chcieliśmy zaangażować osoby młode, żeby nam też powiedziały, jak mamy promować tą tradycję i też promować nasz region. Jak oni postrzegają powiat chrzanowski, co jest fajnego tam, jak można by było to zareklamować na zewnątrz, jak można by było ten powiat przedstawić na arenie międzynarodowej, ale ich oczami, nie naszymi osób dorosłych lub osób, które już tam przez ileś dziesiąt lat mieszkają i już wiedzą, co jest. Natomiast też chcemy zapytać osoby młode, jak one widzą nasz powiat chrzanowski i jak można by było go zareklamować. Także oprócz tych wyjazdów, oprócz tego języka angielskiego, ideą jest to, aby ten dom spotkań żył, żeby to było takie miejsce trzecie, właśnie jak odnosząc się do poprzedniej audycji z panem redaktorem, że mamy galerię, to ja nie chcę mieć galerii, że tam będą cały czas dzieciaki chodzić, tylko właśnie ten Międzynarodowy Dom Spotkań to jest takie miejsce trzecie, gdzie osoba młoda będzie mogła swobodnie przyjść, jak kiedyś się chodziło do młodzieżowych domów kultury, którym ja też byłem uczestnikiem, prawie tam codziennie byłem, że ta osoba przyjdzie i będzie rozwijała te swoje pasje.
Tak.
Że ona tam będzie przychodziła, może się nauczy systematyczności, pozna nowe osoby, pozna nowe kontakty, nauczy się czegoś fajnego tego i zdobędzie to doświadczenie i wiedzę, którą wykorzysta sobie w przyszłości. Taka jest idea też właśnie tego naszego projektu, łącznie w partnerstwie tutaj z Towarzystwem Oświatowym Ziemi Chrzanowskiej, żeby jednak zrobić coś dodatkowego, coś innego, gdzie mamy tą edukację pozaformalną i mamy to miejsce, gdzie osoby mogą przyjść i realizować swoje pasje.
Panie prezesie, myślę, że wam się to uda, bo mówię to z własnego doświadczenia i z projektów takich szkolnych, Comenius na przykład, gdzie to tak samo wyglądało i niesamowicie młodzież tym była zainteresowana. To było takie fajne, bo on musiał rozmawiać ze swoim rówieśnikiem i on mówił w ogóle, że zdecydowanie się mu lepiej rozmawiało niż na lekcji, gdzie jakiś może stres albo jakieś formułki trzeba było recytować i tak dalej. I on lepiej później ten uczeń, i myślę, że tu też tak, bo ta młoda osoba będzie podchodził do nauki, nawet później tego szkolnego języka, bo będę chciał, bo jadę za 3 miesiące gdzieś się spotkać lub przyjadą do mnie, ja muszę mieć. A co do tradycji, to to jest świetny pomysł, bo jest fajnie, gdy się spotykasz z Anglikami na przykład, bo ja taki przykład podaję, który doświadczyłem. I ten Anglik mówi tak: no słuchaj kochany, ty mi tu opowiedziałeś o tym i ja jestem zafascynowany, bo wy na przykład macie tak naturalnie swoje ubiory tam, nie wiem, góralskie, te ludowe, a u nas czegoś takiego nie ma. Nie? Nie ma. I mówi, wy macie oprócz tego, że znacie swój język ojczysty, umiecie po angielsku tak jak my, to jeszcze jakąś gwarę macie, nie? No i to wtedy ten człowiek mógłby mu to mówić, nauczyciel, kto inny, jak mu to powiedział jego rówieśnik z Anglii, tak on poczuł dumę i inaczej tą tradycję. Więc organizowanie takich domów spotkań jest bardzo dobrą ideą, bardzo dobrą ideą. Czy oprócz towarzystwa i Międzynarodowego Centrum Partnerstwa macie jeszcze jakichś takich partnerów tutaj, czy środowiska, do których będziecie, może z jakąś szkołą współpracujecie, czy ogólnie chcecie to jakby rozpropagować? Który z prezesów? Proszę bardzo.
<laughs> Tak, ja, tak, Krzysztof.
Krzysztof.
Panie redaktorze, my w ogóle tą formułę tutaj z Bartoszem i resztą, jak sobie układaliśmy, stwierdzaliśmy zawsze i twierdzimy, że my zawsze zapraszamy wszystkich do współpracy. Jesteśmy w ogóle otwarci na współpracę i zawsze, jeżeli ktokolwiek będzie chciał coś z nami robić i będzie to taka naprawdę przemyślana jakaś formuła, czy w ogóle jakaś propozycja naprawdę jakaś konkretna, czy nawet niekonkretna, czasami jakaś nawet nieuczesana, my jesteśmy otwarci na współpracę. Zapraszałem wszystkie organizacje z całej Małopolski, bo tutaj Bartek też dużo mówił o powiecie chrzanowskim, bo oczywiście tam jesteśmy, tam się mieścimy i tam najczęściej współpracujemy z organizacjami, ale w ogóle chcemy promować całą Małopolskę. Też na styku jesteśmy Śląska i Małopolski, więc ten kulturowy styk jest bardzo ważny i u nas obecny i bardzo chętnie jakby promujemy tutaj w ogóle południe Polski i zapraszamy wszystkich, którzy chcą, organizacje pozarządowe, czy jakieś w ogóle nawet firmy, instytucje. Też będziemy chcieli, deklarowaliśmy tutaj współpracę z Miejskim Domem Kultury, z Moksirem, Miejskim
Ośrodkiem.
Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji. Także tutaj na pewno ta współpraca też będzie z lokalnymi mediami. Oczywiście pana redaktora również już dzisiaj zapraszamy w maju.
Prawdopodobnie tutaj 20 już, bo się trochę zakręciłem, 21-22 maja chcemy zrobić taką oficjalną już naprawdę odsłonę inauguracyjną naszych działań, zarówno Międzynarodowego Domu Spotkań, jak i Uniwersytetu Ludowego. I tutaj myślę, że ta impreza będzie dość ciekawa.
No bo to widzę, że będą to jakby formuły uzupełniające się. Zaraz przechodzimy do uniwersytetu, tylko teraz pana Grzegorza Olszowiaka zapytam, to co tutaj można wykorzystać takie projekty, które się szykują, jak Międzynarodowy Dom Spotkań, bo będą ludzie, możecie ich zapraszać, bo macie miejsce, na przykład na wieczory, nie wiem, integracyjne czy inne.
To znaczy pomysł jest taki, żeby te wszystkie trzy miejsca się uzupełniały i w Ambasadzie Kreatywności też na pewno będą się odbywały jakieś zajęcia, które są z Uniwersytetu Ludowego i z Międzynarodowych Domów Spotkań, ponieważ też mamy dwie sale. Jedna sala to jest sala kawiarni, a druga sala pełni właśnie taką funkcję czasem warsztatową, a czasem taneczną, a czasem koncertową i tam właśnie mogą się odbywać zajęcia z Uniwersytetu Ludowego bądź też z Domów Spotkań i pewnie tak się będzie działo. I zapraszamy też na zajęcia plenerowe w naszym ogródku.
Ja koniecznie muszę w ogóle odwiedzić Chrzanów i zobaczyć, czy to jest prawda, to co tutaj nie wątpię jest, ale zawsze to dobrze jest osobiście poznać. I jeszcze musicie mi teraz opowiedzieć, kochani, o Uniwersytecie Ludowym. Wielu słuchaczy na pewno zna tą formułę działalności Uniwersytet Ludowy z czasów no nie tylko naszej ojczyzny ludowej, ale to już idea sprzed wojny. Bardzo, bardzo szeroko domy ludowe, uniwersytety ludowe pełniła taką rolę edukacyjną. A wy w dzisiejszych czasach żeście postanowili to reaktywować. Też bym bardzo prosił, skąd źródło tego projektu. No i proszę opowiadać.
Proszę opowiadać. Jeżeli chodzi o Uniwersytety Ludowe, jest to nasz drugi projekt realizowany na terenie właśnie powiatu chrzanowskiego, Małopolski Zachodniej. Jest to współfinansowane albo w całości finansowane z Narodowego Instytutu Wolności. Rada Programowa stwierdziła, że no, trzeba troszkę reaktywować te uniwersytety ludowe, które kiedyś dobrze w Polsce funkcjonowały. No i na początku 2020 roku pokazał się regulamin, pokazał się konkurs. No i stwierdziliśmy z Krzyśkiem, że no, trzeba wystartować, bo jednak ta idea Holistyczna, czyli takie całościowe podejście do nauczania znowu bez ocen, bez oceniania, bez egzaminów, bez przepytywania, spowodowała, że to jest to, co nasze organizacje preferują, też starają się uczyć, że ta formuła jest otwarta. Nie mamy z góry narzuconych regulaminów, wytycznych, tylko mamy zrobić coś fajnego dla społeczności lokalnej. I nasz Uniwersytet Ludowy, Chrzanowski Uniwersytet Ludowy, dosyć mocno się różni od innych uniwersytetów, ponieważ, jak Krzysztof powiedział, no jesteśmy na styku Śląska i Małopolski. Chrzanów, powiat chrzanowski, no to jednak jest ciężki, ciężki przemysł, to była fabryka lokomotyw, to były kopalnie, jest jeszcze kopalnia, to była elektrownia, no i Górnośląski Okręg Przemysłowy. Myśmy postawili w tym projekcie na działania...
Ale przepraszam, bo tutaj mam też takich gości często, ale jeszcze Chrzanów to Małopolska.
Tak? Jeszcze Małopolska, tak, tak.
Tak, tak.
No, przepraszam, ale
Natomiast
Zaraz za granicą jest Jaworzno, już jest województwo śląskie.
tak, bardzo, bardzo proszę. Tak.
znaczy, ta lokalizacja powoduje to, że tak naprawdę pół godziny do Krakowa, pół godziny do Katowic i jest to wymieszanie, gdzie też dużo osób mieszka i ze Śląska.
Jest to bogactwo, no.
I zasób mamy ogromny, jeżeli chodzi o osoby i też mamy osoby, które pracowały w tych zakładach. I teraz nasz Uniwersytet Ludowy nosi nazwę Z tradycją w nowoczesność. Myśmy postawili w pierwszej kolejności na to, aby integrować osoby starsze z osobami młodszymi.
Pięknie.
Ta integracja to jest połączenie wiedzy, doświadczenia osób starszych z tą chęcią tworzenia czegoś nowego przez osoby młode, bo tak naprawdę Uniwersytet Ludowy jest tworzony z myślą o osobach, o tym pozaformalnym kształceniu plus 18, czyli osoby, które są w wieku dorosłym, mogą tam sobie spokojnie przychodzić i doszkalać się, uzupełniać swoją wiedzę. Ja jestem bardzo dumny z tego, że udało nam się, znaczy nie udało się, po prostu pozyskaliśmy, bo napisaliśmy ten wniosek, pozyskaliśmy pieniążki na pracownię komputerową, gdzie będziemy mieli drukarki 3D, tam będą dwie drukarki, mamy wirtualną rzeczywistość, pozyskaliśmy różnego rodzaju hafciarki, plotery, nowoczesne rzeczy, które możemy zaadoptować do tworzenia rzeczy ludowych i wspierać lokalne organizacje w promocji, w tworzeniu na przykład filmów, robieniu różnego rodzaju audycji. Dlatego jest to dosyć ciekawa formuła.
Bardzo ciekawa. Widzę, że zamierzenia wasze są piękne, tak jak to hasło jest piękne, z tradycją w nowoczesność. No, jestem pod wrażeniem. Myślę, że jest to teraz jedno z pierwszoplanowych inicjatyw w naszym województwie, którą będę obserwował. Pan prezes Krzysztof coś chciał dodać do tego uniwersytetu.
To oczywiście To, co Bartek powiedział, to jest wszystko prawda i nasza idea jest właśnie łączenia tych pokoleń, uczenia się wzajemnego od siebie. To znaczy tutaj właśnie też formuła Uniwersytetu Ludowego, kształcenia holistycznego, grundwigiańskiego. Grundtvig, kto nie chce, kto nie wie nic na ten temat, w internet odsyłam, można sporo na jego temat poczytać. Tutaj jednak chodzi o to, żeby uczyć się wzajemnie od siebie. Czyli tak jak Bartek też mówił, nie poprzez ocenianie, nie poprzez takie kształcenie formalne jak w szkole czy na studiach. Uniwersytet Ludowy przewrotnie wykorzystuje metodę właśnie uczenia siebie od siebie nawzajem i tak naprawdę będą trenerzy, ale trenerzy będą tylko i wyłącznie jednym z narzędzi, a tak naprawdę wszyscy będziemy się uczyć od siebie i chcemy wprowadzać różnego typu ofertę, nie tylko właśnie ludową, bo oczywiście ona będzie i tutaj myślę, że pan redaktor nam też dużo rzeczy z dziedzictwa małopolskiego pomoże ogarnąć. Natomiast my chcemy też łączyć właśnie to dziedzictwo i nowoczesność, właśnie zachęcając ludzi młodych, zachęcając ludzi w średnim wieku do tego, żeby na przykład majsterkować, żeby uczyć się stolarstwa, jakichś technik, czy to rzeźbiarstwa. Różne rzeczy chodzą nam po głowie. W zasadzie to ludzie, myślę, że ludzie zdecydują, co tak naprawdę w Uniwersytecie Ludowym będzie, bo jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju kształcenie.
No bardzo piękne inicjatywy. Ja muszę to dynamicznie teraz prowadzić naszą rozmowę, wybaczcie, ale czas zawsze nas ogranicza. Widzę niesamowite połączenie między wszystkimi tymi, co już żeście tutaj waszymi inicjatywami. Jeżeli to się wam uda, od wypoczynku, od spędzania wolnego czasu, od edukacji, od rozwijania swoich zainteresowań, chcecie po prostu integrować społeczeństwo. Zresztą kierujecie to do wszystkich. I teraz nie dam wam już głosu, tylko jeszcze muszę zapytać i o jedną inicjatywę. Uzupełnia to wszystko nauka polskiego dla obywateli Ukrainy. Tak?
Takie czasy, panie redaktorze, rzeczywiście została nas wojna i my też wychodzimy naprzeciw naszym sąsiadom. Jest rzesza ludzi, którzy uciekli przed wojną na teren powiatu chrzanowskiego, czy w ogóle też tutaj Krakowa, okolic. I chcemy też wyjść z tą inicjatywą, kształcić ludzi, zarówno dzieci właśnie w ramach Międzynarodowego Domu Spotkań, jak i osoby dorosłe w ramach Uniwersytetu Ludowego z języka polskiego. I to będzie właśnie kształcenie po to, żeby tych ludzi asymilować, bo różnie może być, jeżeli chodzi o czas ich przebywania na terytorium Polski. Oni powinni znaleźć tutaj swoje miejsce. Chcemy też im pomagać w ramach naszej działalności aktywizacyjnej znaleźć pracę, jeżeli będzie taka konieczność. Jesteśmy też tu gotowi do współpracy w ramach staży czy różnego typu praktyk, żeby pomóc też w poszukiwaniu pracy i za pomocą też współpracującej z nami Izby Gospodarczej też chętnie pomożemy.
No wiele, wiele inicjatyw. Panowie, gratuluję takiej aktywności niesamowitej. Ożywiacie to lokalne społeczeństwo. Dzieje się przez to. Myślę, że jeszcze moglibyśmy tutaj bardzo dużo rozmawiać na różne tematy, ale ja was za pewien czas, kiedy się to wszystko rozwinie, zaproszę i na pewno będziemy mieli znów dużo do pomówienia. A drodzy Państwo, dzisiaj dziękujemy serdecznie naszymi gośćmi, którzy w niezwykle ciekawy sposób opowiadali o inicjatywach i działalności swoich organizacji, byli Krzysztof Braś, prezes Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Grzegorz Olszowik, menadżer Ambasady Kreatywności. Ja przepraszam, panie Grzegorzu, jak z szybkości dziennikarskiej gdzieś tam przekręciłem może pana nazwisko. Grzegorz Olszowik. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję Państwu.
I pan prezes Bartosz Urban, Międzynarodowe Centrum Partnerstwa, partner też Towarzystwa Oświatowego. Dziękuję panom.
Dziękuję serdecznie.
Za wspólnie spędzony czas dziękuję prowadzący Maciej Motor Grelok. Zapraszam za tydzień na kolejną audycję Nasz Region, piątek 22 minut 30. Do usłyszenia, drodzy słuchacze.